Cztery znaki zodiaku są najlepiej aspektowane w sprawach związkowych i miłości. I zaraz odkryjemy karty, <laughs> które to znaki. No pierwszym znakiem takim to jest skorpion. Skorpion. Czyli faktycznie nie dość, że jego miesiąc, to jeszcze faktycznie dużo tu się dziać będzie. Przed Wami transformacja w sprawach y, prywatnych. Będzie dużo się działo. Jakieś sprawy, słuchajcie, mogą być powroty, jakieś sprawy dogadywane w związku z przeszłością. No coś faktycznie może się dziać takiego, co by tą przeszłość regulowało. No i będziecie patrzeć na swoje możliwości i widzieć wiele aspektów szalenie pozytywnych i nowych, które możecie zdobyć. Ale oprócz tego, co możecie zdobyć i co jest przed Wami, to właśnie te sprawy związane z przeszłością będą gdzieś tam blisko serca, więc warto się zastanowić, ale jest to Wasz miesiąc w miłości i w związkach. Tutaj namiętność i wszystkie takie aspekty związane z prywatnością mogą być dla Was bardzo mocne. Ryby. Teraz ryby. No, znaki wodne wiadomo prym. Rybki. Rybki faktycznie mogą regulować sobie sprawy swoje mm, prywatne. Możecie myśleć o czymś nawet bardzo poważnym. Jeśli, nie wiem, ktoś tam chce mm, wdrożyć jakieś zaręczyny, być posłowie, wypowiedzieć jakoś swoje emocje, no to faktycznie jest to dobry czas. Jest to dobry czas, żeby to zrobić. No i faktycznie tutaj możecie nawet w pewnym sensie faktycznie poczujecie bardzo głębokie uczucia, miłość. Możecie właśnie borykać się z takimi wewnętrznymi przełomami. Czy na pewno to, co jest, to jest właściwe, czy też warto się gdzieś tutaj faktycznie jeszcze zastanowić i chwilkę poczekać. Nawet możecie dążyć chwilami do jakiegoś opóźnienia w podjęciu jakichś ważnych, istotnych decyzji, ale niektóre, tak jak mówiłam na początku, będą szalenie zdecydowane do rozwiązań bardziej diametralnych. No i oczywiście raki, które właśnie w swojej wrażliwości mogą tutaj e, chcieć nawet troszeczkę bardziej